dwudziestego szóstego kwietnia odbył się Jarmark Okuniewski i czwarty bieg Rycerza Okunia. Do rywalizacji stanęło blisko trzysta osób, a kulminacyjnym punktem jarmarku była inscenizacja potyczki husarii z wojskami szwedzkimi, która nawiązywała do historycznego wydarzenia z czasów potopu. Rankiem w dniu jarmarku organizowane były biegi. Dla dzieci i młodzieży przygotowane zostały trzy kategorie wiekowe, a dorośli pobiegli na dziesięć kilometrów. Każdy z uczestników otrzymał pamiątkowy medal. Po biegach rozpoczęła się część artystyczna. Z muzyką folkową wystąpił zespół Flash Creep, a po nich młodzież uczęszczająca na zajęcia muzyczne w Gminnym Centrum Kultury prowadzone przez Katarzynę Jurecką. Gdy zakończyły się występy, o godzinie piętnastej nastąpiło oficjalne otwarcie jarmarku. W asyście pocztu husarskiego wjechał na koniu Łukasz Bogucki, a następnie odczytał fragment aktu lokacyjnego Okuniewa z tysiąc pięćset trzydziestego ósmego roku. Tym samym co roku przypominamy, że Okuniew dostał od króla Zygmunta Starego prawo do organizowania jarmarków i targów, co w dawnych czasach podnosiło prestiż i dawało możliwości handlowe, a to z kolei przyczyniało się do rozwoju miast. Moment odczytania dopełnił wystrzał z armaty. Następnym jakże miłym akcentem było wręczenie przez burmistrza Halinowa Adama Ciszkowskiego i dyrektora G C K Dariusza Kowalczyka statuetki Rycerza Okunia panu Marianowi Morawskiemu w podziękowaniu za wspieranie przedsięwzięć kulturalnych na terenie gminy Halinów. Waga rzeźbionej statuetki blisko cztery kilogramy, wysokość prawie sześćdziesiąt centymetrów, to nawet więcej niż hollywoodzki Oscar. Wręczenie wyróżnienia odbyło się w obecności sekretarza gminy Halinów Roberta Grubka, wójta Cegłowa Marcina Uchmana oraz sołtysa Okuniewa Krzysztofa Mościckiego. W dalszej części programu wszyscy zgromadzeni na rynku udali się pod ruiny Pałacu Łubieńskich na wspomnianą już inscenizację potyczki wojsk Stefana Czarnieckiego ze Szwedami. Dragoni Fredry zainteresowali widzów, których była około setka mimo ulewnego deszczu, dawnym uzbrojeniem, muszkietami, działkiem i barwnymi strojami. Po prezentacji dragonów odbył się pokaz jazdy konnej w wykonaniu East Riders, tym razem jako lekkiej jazdy stroju lisowczyków. Gdy zakończyła się część historyczna, zgromadzeni goście przenieśli się z powrotem na rynek, na występ zespołu Raven, który był ostatnim punktem jarmarku. Podczas jarmarku w Okuniewie stoły straganów uginały się od swojskiej żywności, nalewek, wypieków i biżuterii. Obozowisko rozbijali dragoni, którzy wybijali monetę Okunia. Jak co roku towarzyszyły nam gospodynie z Cegłowa, które sprzedawały kultową już sójkę mazowiecką. Wystawę historyczną organizowali pasjonaci historii ze Stowarzyszenia Eksploratorzy kropka p l, którym przewodził Robert Wit-Wyrostkiewicz we współpracy z Muzeum Techniki Wojskowej i Cywilnej Krzysztofem i Pawłem Gędek. Tym razem tematem wystawy była zabytkowa broń i fotorelacja sprowadzonych w zeszłym roku przez eksploratorów wykopalisk w reducie Ordona w Warszawie.
Przy organizacji jarmarku zawsze też możemy liczyć na pomoc harcerzy z sześćdziesiątej trzeciej Drużyny Harcerskiej Ogień i drużynową Paulinę Kuczyńską. Warto też zaznaczyć, że tegoroczna impreza została doceniona przez marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika, który objął ją honorowym patronatem.